Trenuję tutaj dzieciaczki, moje robaczki oraz kobietki. Dopiero od niedawna wprowadziliśmy treningi dzieci i kobiet. Dzieciaczki przede wszystkim to zabawy ogólnorozwojowe z dodatkiem kickboxingu. To dzieci się bardzo cieszą, mówią, że kochają treningi, że uwielbiają tu przychodzić. Jest to dobre, żeby rozładowały swoją energię, żeby się wybiegały, żeby wyskakały. No i przy okazji wyżyły na worku.
Tutaj w przypadku dzieci chyba nie chodzi o jakieś gruntowne przygotowanie do rywalizacji, a o zabawę.
Tak, oczywiście, że tak. Jeżeli by dzieci chciały później, to jak najbardziej na starsze grupy wtedy i wtedy tam się doszkalają, ale tutaj chodzi głównie o zabawę.
Mhm. Jeśli ktoś z rodziców zastanawia się, czy warto, to dlaczego warto właśnie?
Uważam, że warto, ponieważ dzieci w takim wieku są no, wszędzie, jest ich naprawdę pełno, mają mnóstwo energii, a tutaj na treningach mogą z siebie wyrzucić tą energię. Rodzice mają gdzieś tam godzinkę też dla siebie, także gdzieś to też tam w ten sposób. No i nawet jeżeli dziecko ma zły dzień, przyjdzie, wyżyje swoje złe emocje na worku, to, to też jest naprawdę dobre.
Mhm. Niektórzy mogą się obawiać o kontuzję. Jak to jest? Czy to jest kontuzjogenne, czy
Nie, jest... Oczywiście, że jest, ale to na pewno nie u dzieci. U dzieci jest wszystko bezpiecznie, wszystko mamy pod kontrolą, także tutaj nie ma co się bać o żadne kontuzje.
jak często te treningi się odbywają?
Prowadzimy je we wtorek oraz czwartek, dzieciaczki na godzinę siedemnastą, a kobiety na osiemnastą.
Pomysł powstał przede wszystkim z pasji. Razem z, ze swoim przyjacielem, z Rafałem Maikiem, wpadliśmy na taki pomysł już dawno temu. Po prostu od dawna trenujemy sporty walki, lubimy sport. Ze sportem jesteśmy związani od zawsze. Chcieliśmy wprowadzić jakąś swoją wizję, podzielić się tym z ludźmi.
No właśnie, ten sport był uprawiany bardziej amatorsko, czy były jakieś takie rzeczy?
E, amatorsko, stricte amatorsko, aczkolwiek trenujemy, jeśli chodzi o intensywność, o częstotliwość, można powiedzieć na poziomie wysokiego wyczynu, ze sportem zwi- jesteśmy związani na co dzień, codziennie, od poniedziałku e, tak naprawdę do niedzieli. Także tak.
Jeśli ktoś się zastanawia, to nie ma czego się obawiać, warto spróbować.
E, zwłaszcza jeśli chodzi o sporty walki, to narósł taki mit przez lata. E, dużo ludzi się boi, ma uprzedzenia, jeśli chodzi o, o przyjście na trening sportu walki na początku. Obawy yy, o jakieś kontuzje, o to, że trafię na kogoś silniejszego, że to jakoś będzie się odbywało w negatywny sposób, jeśli o to chodzi. Natomiast yy, nie ma się czego obawiać. Myślę, że każdy może przyjść, yy, każdy może spróbować. Yy, mamy grupy otwarte, mamy grupy dla osób początkujących, też powstały grupy stricte dla kobiet. Także tutaj każdy, myślę, że znajdzie coś dla siebie i bez żadnych obaw może zacząć.